Witam serdecznie na Tarot Esme i zapraszam do czytania dla osób spod znaku wagi. Będą to czytania ogólne na październik 2019 roku. Zachęcam również osoby z ascendentem w wadze, z księżycem w wadze, również do zapoznania się z tym czytaniem. I zobaczmy, jakie energie będą przy wadze w październiku 2019 roku. Waga, jakie energie, z jakimi energiami będzie wchodziła do tego miesiąca, co będzie odchodzić od wagi, co będzie przychodzić. O, dwie karty się wyciągnęły, ale schowamy. I teraz, co będzie jej pomagać? Co wadze będzie pomagać? A co będzie przeszkadzać w październiku? Jakie będą wpływy zewnętrzne? Jakie będą wpływy ukryte? Jakie waga będzie miała oczekiwania i obawy? Oraz rezultat i rada. Z przełożenia mamy kapłankę. Bardzo ciekawy miesiąc się może zapowiadać, tajemniczy. Mogą wyjść na jaw jakieś tajemnice właśnie. Ale możemy też zdobyć mądrość. Wagi mogą otworzyć jakiś nowy rozdział w swoim życiu. Zobaczmy, co personifikuje wagi. No ciekawe. Dziewiątka mieczy mówi o jakiejś pułapce umysłowej. Możliwe, że niektóre wagi będą no, tak, będą trochę w jakimś takim chaosie myślowym. Będą potrzebowały może pomocy. Zobaczymy, co od nich odejdzie. As mieczy. No, wygląda na to, że może to być związane właśnie z taką trochę gorszą kondycją psychiczną.
Może będą wagi czekały na jakieś wiadomości, których no, nie będą mogły niestety się doczekać. W tym pomieszaniu trudno będzie im podejmować decyzje. Ale zobaczmy, co nadchodzi. Może tu jakaś pociecha. No proszę, podejmowanie decyzji w pełnej krasie, bo mamy cesarza. Czyli pomimo tego zamieszania, to, co najważniejsze, będzie stałe, będzie po prostu... No, wagi będą czuły się mimo wszystko bezpiecznie. Być może nadejdzie właśnie pomoc od kogoś, kogo wyraża właśnie ten cesarz. Czyli od osoby stabilnej i ukierunkowanej na takie właśnie poczucie bezpieczeństwa i zapewnienie tego bezpieczeństwa najbliższym osobom. Co będzie pomagać wagom w tym miesiącu? No, po prostu będą wagi się musiały starać. Będą musiały <laughs> udźwignąć ten trud codzienności, ale też wygląda na to, że jeśli chodzi od strony fizycznej, będą tą siłę miały. Może być im ciężko, obowiązki mogą być trudne, ale ta siła będzie. Co będzie przeszkadzać? No, <laughs> będą wagi, tak myślę, że będą chciały przeskoczyć jakiś etap. Będą chciały sobie bardzo szybko wszystko wyjaśnić i wyjść z takich, właśnie z tego kołowrotu myślenia, może w zbyt taki szybki sposób. Podopowiadamy sobie później. Na razie zobaczmy otoczenie, wpływy zewnętrzne. Ocena będzie, mam nadzieję, sprawiedliwa. Wygląda na to, że otoczenie będzie pomocne dla wagi. Sprawiedliwe. Ważne jest, żeby waga też w tym miesiącu była uczciwa, żeby nawet w tym pomieszaniu potrafiła powiedzieć, poprosić o pomocną dłoń. Wtedy na pewno spotka się, na przykład jeżeli będzie czuła się bardziej zmęczona, no to trzeba powiedzieć, czy na przykład w pracy, czy w rodzinie o tą pomoc poprosić lub wytłumaczyć się, po prostu powiedzieć, że na przykład w pracy, że troszeczkę lżejsze zadania na przykład przyjmować. Będzie to zrozumiane.
Wpływy ukryte. As buław. Może tak być, że takie impulsy będą takie zastrzyki energii, być może od ludzi, od jakichś osób. Zobaczymy, z czym to będzie związane. No, takie odświeżenia. Czyli to nie będzie taki miesiąc całkowicie w jakiejś takiej malignie, ale będą takie momenty odświeżenia. Zresztą na to też będzie waga tutaj liczyła, co może jej troszeczkę nie wychodzić do końca, ale przy pomocy innych ludzi, kogoś, kogo się nie spodziewa, albo sytuacji, których się teraz waga nie spodziewa, może to mieć miejsce. Oczekiwania i obawy. Raczej obawy. Myślę, że mogą to być obawy związane z jakąś rywalizacją lub z tym, że możemy mieć do czynienia czy w rodzinie, czy w pracy, czy w otoczeniu najbliższym <clears throat> z taką, na przykład może to być wymiana zdań, udowadnianie swoich racji. Może to być, myślę, że to są właśnie obawy, bo nie sądzę, żeby w tym wszystkim waga chciała rywalizować sama, żeby wychodziła do tej rywalizacji. Raczej nie, raczej będzie tego unikać. I zobaczmy rezultat, rada. No bardzo fajnie. W rezultacie mamy szóstkę denarów, która mówi o takim wyrównaniu tej energii, o równowadze, która zostanie wprowadzona, że uda się wadze tą równowagę uzyskać. Zwłaszcza, że to jest ich miesiąc, miesiąc wagi. Przy okazji życzę wszystkim wagom wszystkiego najlepszego na urodziny. Niech się Wam darzy. Niech do tej równowagi właśnie dojdzie. Może też tak być w tej karcie. Jest to też karta darczyńców i może się tak zdarzyć, że pomimo różnego zamieszania w tym miesiącu, ten koniec miesiąca będzie korzystny. Zobaczmy, podokładamy trochę kart, zobaczymy, rozszerzymy sytuację. Czym się tak waga będzie martwić, zamartwiać w tej siódemce? Co będzie pochłaniać jej myśli, co będzie powodować to zamieszanie?
Kapłanka. <laughs> Nie chcą karty za bardzo powiedzieć, o co chodzi. Chyba że ta kapłanka może oznaczać właśnie ten aspekt tajemniczości. Może to być po prostu słabsza kondycja psychiczna, a my będziemy chcieli być bardziej, znaczy wagi będą chciały być bardziej, wiedzieć więcej, więcej się nauczyć, na przykład jeżeli chodzi o studentów. A tu jeszcze będzie takie zamieszanie powakacyjne. Zobaczmy tutaj, co odchodzi do tego asa mieczy. Zobaczmy. Bo też tutaj, no właśnie w asie mieczy osoba zawsze widzi tą sytuację dosyć jasno, jest pełna świadomość. A tutaj tej świadomości nie ma. Zobaczmy, co za tym asem mieczy stoi. Szóstka <laughs> kielichów. No, może tak być, że niektóre wagi mogą przeżywać jeszcze wakacyjne jakieś romantyczne sytuacje, albo po prostu tęsknić za spokojem, a tu już trzeba będzie do tej pracy ruszyć, czy do nauki. Może tak być, że będą intensywnie właśnie, że to intensywne myślenie i takie pomieszanie będzie związane też z marzeniami, które będą odciągać od realu po prostu. Dobrze, zobaczmy. Do króla nie będę, do cesarza nie będę dokładała karty, bo tutaj dla mnie to jest jasne, że chodzi tutaj o osobę, która pomoże wagom, zaopiekuje się w tym takim trudniejszym może trochę czasie. A zobaczmy, co będzie pomagać. O co chodzi z tym wysiłkiem? Co waga będzie musiała dźwigać? 10 denarów. No tak, odpowiedzialność jakąś. I też może to być związane z tym, że po prostu będzie waga chciała stanąć na wysokości zadania. No, trzeba będzie po prostu, nie będzie innego wyjścia. Dwie dziesiątki. Być może niektóre wagi może po prostu będą miały też coś do skończenia. Może jakieś projekty, może trzeba będzie po prostu te siły z siebie wykrzesać.
Zobaczmy, co przeszkadza. No tutaj do tej, co stoi za tym sądem. Jakieś rzeczy mogą się tutaj chcieć odnawiać. Może mogą wychodzić jakieś rzeczy, które już dawno przestały być problemem, a mogą tak jakby wrócić. Zobaczmy, co stoi za tym sądem. Tutaj w Witches Tarot ta karta nazywa się karma. Równowaga. Aha. Sąd i równowaga. To, co przeszkadza. Także może tak być, że możemy właśnie, znaczy wagi mogą na siłę mieć taką potrzebę, żeby wszystko od razu naprawić, żeby to zharmonizować. To jest w naturze wag też. Ale to może być przeszkadzające. Czasami trzeba pozwolić takiemu przysłowiowemu trupowi z szafy wyjść, żeby go zobaczyć i podjąć konkretne działania. Także ja bym powiedziała, nie zamiatajmy nic pod dywan. <laughs> Okej. Dobrze. I teraz tak. O, poleciała mi karta. Już jest. Wpływy zewnętrzne. Sprawiedliwość. Gdzie ta sprawiedliwość będzie potrzebna? O co tutaj chodzi? Co stoi za tą sprawiedliwością? Dziesiątka buław. No jednak myślę, że może to być związane właśnie z tym przemęczeniem. Może być to przemęczenie i fizyczne, i psychiczne. I naprawdę mówcie, nie bójcie się o tym mówić. Nie bójcie się też prosić o pomoc, bo ta pomoc będzie potrzebna. Zobaczmy, co stoi za asem kielichów, czyli wpływy ukryte.
Królowa buław. Jeżeli wagą jest pani, to być może jakaś dawna przyjaciółka, ktoś, z kim na co dzień nie mamy kontaktu, może to będzie ta osoba, która będzie takim świeżym powiewem powietrza. Może to być osoba ze znaków ognistych, osoba spod barana, lwa lub strzelca, lub osoba w typie królowej buław, czyli otwarta, energiczna, osoba, która wie, co robi w swoim życiu, bardzo konkretna, ale też ciepła i taka, która potrafi się dzielić sobą. A jeśli chodzi o panów, no to tą ukrytą osobą może być po prostu partnerka lub ktoś z bliskiego otoczenia. Ktoś, kto właśnie będzie w tych trudniejszych momentach takim świeżym powiewem powietrza, takim dodatkowym, raczej jeśli chodzi o asa buław, to dodatkowym ładunkiem energetycznym. No i te oczekiwania i obawy. Co stoi za piątką buław? Co stoi za piątką buław? Siódemka denarów. No tutaj te problemy takie związane z przekonywaniem, z jakimś, ja to mówię, darcie kotów, <laughs> przeciąganiem liny, mogą być związane z brakiem cierpliwości, czyli być może, że w sytuacji takich tutaj jak w ósemce, jak ósemka mieczy symbolizująca wagi w tym miesiącu, w takiej kondycji psychicznej, w takim zamieszaniu i też przemęczeniu fizycznym, wszelkie jakieś sytuacje wymagające cierpliwości mogą kończyć się niestety troszeczkę bardziej, no, rodzaj takich utarczek może być. Także po prostu wagi, uważajcie na to. Gdy wam będzie się kończyła cierpliwość, to po prostu weźcie 3 oddechy. To będzie i dla was dobre, i dla otoczenia. Do szóstki buław. No dobra, dołożymy do szóstki. Z czym będzie związana ta szóstka buław?
Rycerz denarów. No tak. Myślę, że ten miesiąc nauczy Was takiej, albo przypomni Wam o tym, że warto być systematycznym. Więc ta systematyczność pozwoli na koniec miesiąca albo w drugiej połowie miesiąca właśnie tą równowagę złapać, wyjść z tego takiego kołowrotu myśli, z takiego jakiegoś odrealnienia tutaj i złapać tą równowagę. Czyli małymi krokami, tak jak to rycerz denarów, który jest, jak to się mówi, jednym z najwolniejszym z rycerzy, bo on pomału, pomału nie pędzi tak jak rycerz mieczy albo rycerz buław, ale pomału robi swoje. I właśnie w ten sposób myślę, że tutaj ten rycerz denarów jest taką radą. Rób, wago, swoje pomalutku, przy takiej kondycji, w jakiej będziesz. Nie przeskakuj etapów, nie próbuj robić niczego na siłę. A wiele w tym miesiącu możesz się mimo wszystko nauczyć, o czym też może mówić właśnie kapłanka z przełożenia. Pozdrawiam wszystkie wagi serdecznie, życzę wspaniałego października i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem.